It's not like me to fumble. Oh, it's such a disgrace.
Dzień dobry pani. Czym mogę służyć?
Ja jestem tutaj umówiona z Andrzejem Zawadzkim.
Pan Andrzej Zawadzki. Zgadza się. Zapraszam. Pokój numer pięćset szesnaście, piąte piętro. Chyba że życzy sobie pani najpierw zatelefonować?
Nie, nie, nie trzeba. Mąż czeka na mnie.
Soared into space. I've no intentions of rejoining the human race. I may wander like a man who's possessed.
Proszę wejść. Rozbierz się, Aniu.
Something just hit me like a kick in the chest.
Chodź.
Aniu, to są dla ciebie kwiaty. Posłuchaj.
Posłuchaj.
To ty pierwsza w takim razie.
Wylali mnie z pracy, ale ja nie chcę o tym rozmawiać.
Jak to cię wylali z pracy? Ale mieli cię awansować.
Wiem, ale nieważne.
Aniu, y, zaprosiłem cię y, tutaj, żeby...
Właśnie zaprosiłeś mnie, a to jest, to jest po prostu tak wspaniale.
Nie, poczekaj, poczekaj. Ale nie. Aniu, bo... Aniu. No, posłuchaj.
I'm telling you, it's a lot like being in love.
Mm.